Witajcie! Chcemy Wam przedstawić wirtualny poradnik dla młodzieży dotyczący dbania o zdrowie. Jak wiecie, zdrowie to nie tylko brak choroby, ale przede wszystkim stan pełnego fizycznego, umysłowego i społecznego dobrostanu. Na taki dobrostan składa się dobre funkcjonowanie w wielu obszarach. Musicie dbać nie tylko o ciało, ale i o umysł, emocje, relacje z innymi. Relacje społeczne możecie kształtować tak jak my, przez wspólne spędzanie czasu, zabawę, rozmowy, współpracę, na przykład przy realizacji takiego projektu jak ten. Przedstawimy Wam kilka niemieckojęzycznych scenek, które poruszają zagadnienia dotyczące dbania o zdrowie. Nie wyczerpują one tematu, ale podpowiadają, od czego zacząć drogę do zdrowia. Zapraszamy do obejrzenia pierwszej scenki.
Es ist wichtig, auf die eigene Hygiene zu achten.
Ja, das finde ich auch.
Man soll jeden Tag Zähne putzen.
Duschen ist auch wichtig.
Maske tragen, die Hände waschen und Abstand halten auch.
Jak widzieliście, zaczęliśmy od podstaw, czyli od higieny. Powinniśmy codziennie myć nasze ciało, włosy, zęby. Ponadto powinniśmy też dbać o czysty, dostosowany do pogody strój, wietrzyć pomieszczenia i zachowywać wokół siebie porządek. Kolejnym krokiem do zdrowia będzie dbanie o aktywność fizyczną. Zobaczcie.
Es ist wichtig, auf den eigenen physischen Zustand zu achten.
Ja, auf jeden Fall.
Schwimmen gehen tut dem Rücken gut.
Fahrradfahren kann man sogar mit Freunden.
Laufen ist auch eine Möglichkeit.
Warto podejmować każdą aktywność, nie tylko na siłowni, ale przede wszystkim na świeżym powietrzu. Zachęcamy do biegania, gry w piłkę, jazdy na rowerze, deskorolce, rolkach. Dobre są też górskie wędrówki, spacery i każda inna aktywność. Aktywny odpoczynek to bardzo ważny aspekt zdrowego stylu życia, ale dla równowagi musimy też zadbać o zdrowy sen. Posłuchajcie.
Ich denke, Schlaf ist auch wichtig.
Aber wie lange sollte man schlafen?
Ich schlafe 5 Stunden.
Ich schlafe 12 Stunden.
Optimal muss man 8 Stunden schlafen.
Koniecznym dla zdrowia czynnikiem jest ośmiogodzinny sen. Choć musimy pamiętać, że nie tylko sen i wypoczynek nocny jest ważny, ale również regularny odpoczynek w czasie nauki, pracy może być czynny, jak wcześniej mówiliśmy, albo bierny, na przykład w postaci krótkiej drzemki czy relaksu na łonie natury. Kolejnym ważnym aspektem w dbaniu o zdrowie jest odpowiedzialne odżywianie. Warto zwrócić uwagę na to, co jemy i pijemy. Zresztą sami zobaczcie.
Man soll auch auf die Ernährung achten.
Ja, Süßigkeiten sind ungesund.
Echt? Das verstehe ich das nicht.
Aber ich liebe Süßigkeiten.
Obst und Gemüse ist viel gesünder.
Ja, du hast recht.
Auf gesundes Trinken sollten wir auch achten.
Was meinst du dazu, dass ich auf Cola verzichten soll?
Ja, genau, ich bin damit einverstanden.
Da ist sehr viel Zucker drin.
Aber kann man Wasser trinken?
Es ist wichtig, 2 Liter am Tag zu trinken.
Ja, das stimmt.
Na gut, ab heute trinken wir nur Wasser.
Das ist eine tolle Idee.
Świadome podejmowanie decyzji żywieniowych jest ważne. Istotne jest również dbanie o komfort psychiczny i radzenie sobie z różnymi problemami, które spotykamy w naszym życiu. Powinniśmy rozwijać nasze kompetencje emocjonalno-społeczne, zwłaszcza dotyczące relacji z innymi, rozwiązywania konfliktów, wyrażania emocji we właściwy sposób, ale też radzenia sobie ze stresem, a stresu w życiu ucznia nie brakuje.
Wann fühlst du dich gestresst?
Ich bin gestresst, wenn ich viele Hausaufgaben habe.
Was machst du, wenn du gestresst bist?
Ich bitte meine Freunde oder Eltern um Rat.
Super, wenn ich Stress habe, kann ich mich überhaupt nicht konzentrieren.
Du solltest eine Pause machen und an die frische Luft gehen.
Wszystkie przedstawione wyżej czynniki będą sprzyjać dbaniu o zdrowie. Jednak jest też grupa czynników, które mogą wpływać negatywnie na nasze zdrowie. Ograniczmy cukier, czas przed telewizorem, komputerem, w mediach społecznościowych. Unikajmy zagrożeń takich jak papierosy, narkotyki, dopalacze czy alkohol. Naprawdę, nie trzeba dużo, żeby dbać o zdrowie. Kilka prostych wskazówek przedstawimy w ostatniej scence. Was tut ihr für eure Gesundheit?
Ich esse viel Obst und Gemüse und ich trinke viel Wasser.
Ich treibe Sport, ich schwimme und ich trainiere Fußball.
Ich gehe oft mit meiner kleinen Schwester spazieren und ich schlafe nach 8 Stunden.
Ich wasche mich jeden Tag und ich putze mir die Zähne nach dem Essen. Ich benutze nur gute Kosmetika.
Mamy nadzieję, że każdy z Was już podjął decyzję, która przyczyni się do poprawy jego zdrowia i samopoczucia. Powodzenia, życzymy Wam dużo zdrowia!